A, przestaniesz w końcu kupować te rzeczy.
O, są fajne.
No dobra, dobra.
Dobra, to idę teraz e, kwiaciarnia. Czekaj, zobaczę na mnie.
No to ja tutaj poczekam, bo mi się nie chce iść.
O, czekaj. Wika!
Dlaczego?
Masz.
E, proszę się nie drzeć na cały sklep.
Ja się nie drżę.
Przepraszamy. No znowu się drzecie. Jezus. No to co?
No, potrzymaj te dwa zdjęcia.
No dobra już. Czekaj, bo one są trudne, żeby wziąć, nie?
To ty poczekaj tu.
Czekaj. No kurde no. Czekaj, odłożę. Czekaj, bo tutaj tak ludzie niby przechodzą, nie? Tutaj.
Dobra.
Okej. No elo, eloszka, siema, kokoszka. <gasps> Cześć, B F F. O nie.
Kto to jest?
Y, y. No ta mi uratowała pieska, pamiętasz? Ty, czarnucho? Ej, ej!
E, co? Jaka jest F?
Ja jej nie znam. Znaczy, no, dobra, znam, ale nie lubię jej. Nawet nie wiem, jak się nazywa. No B F F, no weź. Co ty mówisz do mnie? Chora jesteś? Widać, macie dla mnie nowy plecaczek. Ty głupia jesteś. Dawaj, weź te zdjęcie. Szybko. No co mi zabierasz? Ej no, czekaj. No weź no. I trzy minuty później.
Naprawdę musiałaś jej to dać.
A, dobra. Dawaj. Ej! B F F, przecież mi to dałaś. Jezu, przestaniesz z tą B F F? To jest moja B F F. To ciesz się. Dobra, no to jestem teraz taka. Jestem na ciebie taka.
<laughs>
A ja na ciebie taka. A ja na ciebie taka, oj, o ta.
Jesteście jak siostry.
Ta na pewno ja, no ona czarnucha, ja bielucha, nie?
Tak, ale jeszcze...
Żaba.
Dobra, to ja idę do sklepu, do kwiaciarni.
Dobra, a my się tutaj pokłócimy. Siema, głupia!
<laughs>
Głupia, głupia, jesteś głupia.
O, daj pieniądze.
Yy, ale tutaj nie, w tej kwiaciarni chcesz?
No.
No to nie trzeba.
Dobra, to weź mi to. <laughs> To nie trzeba płacić. No weź to, Wika. Co, nie trzeba płacić?
No nie trzeba, jakbyś chciał. No i co?
Dobra, to ja idę do kwiaciarni.
Ej, ty malutka. <laughs> Kurde, brzydka jesteś. No. Proszę panią, jakbyś chciała, to y, mamy ratę na zero procent w naszym, y, w naszej nowej kwiaciarni.
O, dziękuję.
Zna-, znaczy po prostu y, myszki są niedostępne, bo one są za płatę y, miliard...
Myszka!
Dzień dobry.
Dzień dobry. Yy, od razu mówię, każdemu to polecam. Yy, tą roślinkę. Tą polecam zawsze. To jest mój ulubiony kwiat w tym sklepie. Nie trzeba go mieć tutaj. Proszę.
E, dobrze, kupię jeszcze coś jeszcze się.
W końcu ktoś się zgodził.
Hmm.
Proszę pana, a, a nikt nie chciał? Jezus Maria, skąd ten głos? Ja jestem tam. A, dobra.
Okej, to mo...
Kto to powiedział, proszę pana?
Moja koleżanka.
Aha, okej. Hej, hej.
Wika, nie strasz pana.
No co no?
Bo ten pan jest... Wiesz jaki.
Jaki? Romantyka?
Nie jest romantyką. Dobrze, do widzenia.
Możesz chyba wziąć ten kwiatuszek. Oj, nie.
Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia. Miłego dnia życzę. Dlaczego nie mam żadnych pieniędzy? Czy on właśnie płakał, że nie ma kasy?
Nie wiem.
Dobra, wyjaśniłyśmy sobie, że biorę wam zdjęcie. Co? Ja nic takiego nie powiedziałam. Dzięki.
Co? Nie!
No pew... Do... Dobra. Oj.
Oj.
Ojej. Dobra, wycieraj te łzy, kale.
Hej, no to dobrze. Ej, to mam...
O, widzisz.
Ej, mam pomysł. Jak ona nam zabrała zdjęcie, to my jej zabawkę.
Czego? O, ale po co nam?
Bo to była jej ulubiona.
Ej, gdzie moja zabawka? O kurde! O kurczaczki! Ej, gdzie moja zabawka? Wiecie, gdzie jest zabawka?
Nie.
Ja y, y, też nie. Zmykamy stąd! Ale dla, dlaczego zabieracie?
Czekaj, muszę iść. Idziemy na...
Mamy za, ratę zero procent dla was. Ej, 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 gdzie jesteśmy?
Co?
Chodź.
Dobra.
No to tu. Oj. O, cześć! Ej, jakby co, to...
To jest ta... To jest ta siostra.
Tak. No to co chcesz? Na fuleczkę jutro. Dobra, na alkoholik chcesz? Tak, dobra, jedziemy.
Po co poszłaś?
Yy, zobaczyć, która godzina, bo tam jest. O kurde, co?
Dobra, to ja...
Czekaj no! Ty nie tylko żyjesz.
Dobra, to może... Dobra, już.
Dobra, idziemy. Łódź. Czekaj, bo... Kulary. Ej, kto tam jedzie? Jestem, siemaneczko. Znowu zabraliście mi zabawkę?
Nie! Dobra, zabraliśmy ci, ale jak oddasz nam zdjęcie.
Dobra. Chyba nie usłyszała.
No.
Widzimy się jutro w, sobo- w sobotę. No nie. Widzisz ten? Ten? Ten. Bierzemy to. Tak.
Pa, ta, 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 ta. Pa, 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 pa.
Teśka też.
No dobra, dobra.
Ej, może mam pomysł. Może... Hej, patrz, na przykład, a wiesz, którą zabawkę najbardziej lubią, lubią dzieci? No bo ja mam kuzynkę taką malutką, nie ona, na pewno nie ona. To muszę jej kupić taką zabaweczkę.
Wiesz, że to nie, nie da się od teraz, no.
Serio?
Sorry. Widzisz.
To kocham tam. Dobra, muszę jej kupić jakąś super taką pieluszkę może i czapeczkę.
Fuj. No ale Hania.
Mm.
No już nie bierz dla niej, to będzie... Co nie będzie jej, Jezu. Ehem.
No co?
Ehem.
No co?
Jej. Ej, dawaj.
Okej.
Zrobimy sobie solóweczkę. Oj. Dobra, w sumie muszę wyjąć. I teraz ty zostaw. Chyba nie ma, nie trzeba tutaj mieć masek.
Hmm. Jak ja nie mam?
Yy, no, ale ty chyba musisz. Ale nie wiem, wątpię. No to yy, po dwudziestu minutach. No i jak panią się, yy, jak pani się podoba?
E, super.
A pani? Halo? Halo?
Ona cię nie słyszy, jest odprężona.
Yy, okej. Okay. Ale przynajmniej się odezwie?
Nie wiem.
Yy, okej. Pięć godzin później, znaczy trzy. Dobra, koniec tego, Boże. Co pan chce? Yy, nic, nic. Yy, dobra, to jest koniec. Trzy godziny już tutaj panie są. Proszę wyjść. Jezu, jaki głupek.
Mm. Dobra, muszę tylko się przebrać.
O, znaczy ja wyjdę. Ja wyjdę, nic nie patrzę. Może tam jeszcze widać. I co pan robi? Yy, patrzę sobie na tego jednorożca. Tak pan myśli? A dlaczego widziałam, jak pan się patrzył na moją psiapsię? Chyba. I... Dobrze, proszę już iść, zapłacić nie trzeba. Okej, dziwak.
M- mam ochotę na loda.
Loda, ja w sumie też.
Może jedno niebieskiego.
Dzień dobry.
Come on.
Ej, no co, co pan znowu? Jezus.
Come on.
Czekaj. Dobra, ja chcę niebieski. Tak. Dobra, teraz trzeba z sobą wyjść.
A teraz ja mogę pobrać. No dobra. Mówisz piła łańcuchowa?
Dobrze. Dobra, to może ja tego loda później zjem.
Ale się roztopi. <laughs> Roztopi się! Jak pani serce. Znaczy, yy, przepraszam, przepraszam, proszę już iść, ja przeszkadzam.
Spadaj, koleś!
Co? Znaczy, yy, <laughs> dziękuję. Znaczy, dobra, yy, proszę iść. Jezu, jaki wstyd.
Zimno.
Dziwoląg. A pan niech tak nie gada.
Boże.
Ja nie jestem panem, jak coś. Ale okej. W ogóle...
Dobra.
Jeszcze przed chwilą, że nie mogłyśmy tak ruszać, nie mogliśmy ruszać, ale teraz możemy, więc no. Przepraszamy. Widzowie!
Przepraszam!
Dobra, nieważne. Dobra.
Yy, dobra, to tak. Gdzie? Ej, um, dobra, chodź Wika, bo muszę iść do okulisty. Czy... No tak.
No miałaś sprawdzić te swoje oczy, bo coś z nimi źle chyba.
No.
Dobra, to ty idź, ja nie patrzę.
Dobra.
Znowu jakiś problem.
Boże, widzowie!
Dobra.
Nam się to psuje po prostu chyba.
Nie widzę.
Dobra, Wika, weź tą torebkę.
E, dobra, już biorę, czekaj.
Bo ja z torebką do okulisty ten robot... Nie! On chce mi wycinać oczy.
Nie, to jest taka wycinarka do tych. E, proszę pana, a ja chciałam się pana spytać, e, do czego panu są te nożyczki?
Dzień dobry.
Do wycinania gałek, ale nie ocznych, tylko yy, przerożnionych przez oczy. Okej, co to za głupie pytania?
Dobrze, dzień dobry.
Dobra. Yy, musimy pani dać soczewki, ale oczywiście to nie znaczy, że pani nie będzie miała tego yy, okularów, bo pani sobie będzie mogła wybierać, no.
Mogę sobie nawet z tych wybrać?
Tak, no ale pani te pasują, no nie mówię, że nie można, ale no dobrze. Psz. Oj, chyba się popsuł. Nie, ja się nigdy nie psuję, po prostu taki dziwny wydaje dźwięk.
E, proszę pana, czy pan może przeprowadzić na chwilę moją psia psiółkę? No bo chcemy porozmawiać same.
Yy, że ja mam iść?
Tak na chwilkę. Do przebieralni.
No dobrze. Nie, to ja tu, to ja tutaj porozmawiam z panią.
Tak.
Pani też chce okulary? Właśnie coś się tak zastanawiam, wie pan? Dobra.
To idź. Wika, to ty idź się schowaj do tego miejsca tutaj.
No dobra. To już idę.
Będziesz mnie obserwować.
Oj, coś się popsuło.
O, teraz. O, kod, żeby wejść. To okej. O, tutaj są te kamery. O, Pusheen! Fajnie. Dobra.
Dobra, zamykaj to.
No czekaj, no ja się tutaj będę wybierała. Pyk! Tablet dla kasy!
Hej, to nie tylko twoje.
Ej, a ty niby masz? Serio, kurde. Serio? Serio?
A, Boże, ci zjadł.
Dobra. Zapłacimy po prostu za to. Dziękuję! Co?
Dobra.
Dobra, zrobię kod. Czekaj. Pięć, trzy, trzy, zero, cztery. Okej, zamyka się.
O, dobra, przy...
Hihi.
pan już może tu przyjść.
W sumie już obgadaliśmy wszystkie sprawy, tylko musieliśmy jedno, a to i pojutrze, przecież kolejny jest dzień.
Miau!
O nie, znowu się coś popsuło. Przepraszamy, przepraszamy, przepraszamy.
Ten tablet? Czy to coś, co gramy, to się psuje?
Toca Boca. Dobra, to musimy jednak kończyć. No tak szybko wiem. No ale musimy. No bo coś się psuje, musimy naprawić, więc papa. Pa.